Historia, klasa pierwsza, pytanie za 100 tysięcy złotych. Które z polskich miast uważane jest za pierwszą stolicę naszego państwa? Proszę o ciszę, nie rozmawiamy. Klasa też nie rozmawia. Marcin odpowiedział. Słucham.
Gniezno.
Gniezno. Nic nie powiesz, nie pogadasz, nie zastanowisz się, tylko po prostu pyk, Gniezno.
Nic dodać, nic ująć. Oczywiście.
Powiedziałeś Gniezno, a ja mówię, masz 100 tysięcy złotych. Brawo! Brawo! 100 tysięcy złotych.
Niech pan się nie poddaje.
Gratuluję, Paweł. Stówa jest twoja. I finał. Choć swoją drogą przyznasz, było to łatwe pytanie za 100 tysięcy złotych.
Wszystkie były bardzo łatwe.
Wszystkie były bardzo łatwe.
Jak do tej pory.
Tak, no wiesz, nie wykorzystałeś ściągi gotowca ratunku. Faktycznie, no.
I z tego co wiem, już mi to nie będzie dane.
Nie, już ci to nie jest dane. Teraz klasa siedzi w ławkach, trzyma za ciebie kciuki, bo przed tobą finał. Zasady finału są następujące. Poznasz kategorię i nic więcej.
I nic więcej. Wiem.
Po zapoznaniu się z kategorią zadecydujesz o tym, czy grać o 300 tysięcy złotych, czy zabierasz 100 tysięcy złotych. Jeżeli zdecydujesz się grać, poznasz pytanie, odpowiesz dobrze, masz 300 tysięcy złotych, odpowiesz źle, masz 2,5 tysiąca złotych, które jest gwarantowane.
Mam dwa i
Zasady są jasne?
jak najbardziej.
Jak najbardziej.
Kategorię zobaczymy.
Chcesz poznać kategorię?
Tak, to mogę. Poproszę.
Proszę bardzo, kategoria pytania za 300 tysięcy złotych. Geografia Polski. Geografia Polski. Paweł, co ty na to?
Było kilka kategorii, których się bardzo obawiałem i oglądając kolejne edycje teleturnieju, na tej kategorii bardzo często się wykładałem. W związku z czym odpowiedź może być tylko jedna. Wymiękam.
Wymiękasz. Rany. Paweł. Szłeś jak burza.
Gdyby to była matematyka, fizyka, technika, informatyka, cokolwiek, byle nie geografia Polski.
Normalnie byle nie geografia Polski.
Ja sobie tak stawiłem takie założenia, chłopie, jeżeli ty przyjedziesz, będziesz bogatszy o 5000 złotych, to będzie już pełnia szczęścia. W tej chwili mam 100 tysięcy.
Masz 100 tysięcy złotych. To prawda. Wycofujesz się i wygrywasz 100 tysięcy złotych.
Dokładnie.
Chcesz poznać pytanie? Już teraz dla zabawy, na spokojnie.
No spokojnie, poproszę. Tak, oczywiście.
Dla zabawy zobaczmy pytanie za 300 tysięcy złotych. Geografia Polski. Proszę bardzo. Jak się nazywa najgłębsze jezioro w Polsce?
Hańcza.
Jak?
Hańcza.
Hańcza.
109 metrów.
Całe studio uważa, że to łatwe pytanie. Słyszałeś.
Stawka była zbyt wysoka, 100 tysięcy to jest dziesięciokrotnie więcej niż marzyłem, przyjeżdżając tutaj.
Czyli odpowiedziałbyś Hańcza, tak?
Odpowiedziałbym Hańcza, 109 metrów.
Klasa jakby odpowiedziała? Hańcza. Hańcza. Poznajmy prawidłową odpowiedź na tablicy. Proszę bardzo. Hańcza! Brawo! Ma 108,5 metra. Ale pytanie było...
Mułu nawaliło troszeczkę, także od momentu, kiedy ja się tego uczyłem.
<laughs> Pytanie było, jakie jest najgłębsze jezioro w Polsce? Hańcza. Niestety zdecydowałeś się wycofać.
I za chwilę dokonam tego, co obiecałem.
Tak, masz 100 tysięcy złotych. Proszę bardzo, Paweł, do tej kamery, pełnym zdaniem, imię, nazwisko, funkcja, proszę bardzo.
Do tej kamery. Tak jest. Oczywiście. Uprzejmie informuję, że ja, Paweł Bachowski, nauczyciel informatyki w liceum ogólnokształcącym, bogatszy o 100 tysięcy złotych, nie jestem mądrzejszy od piątoklasisty.
A ja potwierdzam, że masz 100 tysięcy złotych. Brawo! Gratuluję, gratuluję.
Dziękuję bardzo. Dzięki.
Wspaniała rozgrywka, naprawdę.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.